Walc angielski, krok podstawowy, dwa razy, proszę. I raz, dwa, trzy, dwa, dwa, trzy, trzy, dwa, trzy, cztery, dwa, trzy. Cztery razy obrót w prawo, proszę. I raz, dwa, trzy, dwa, dwa, trzy, trzy, dwa, trzy, cztery, dwa, trzy. Pięć razy krok zmienny do przodu. I raz, dwa, trzy, dwa, dwa, trzy, trzy, dwa, trzy, cztery, dwa, trzy, pięć, dwa, trzy. Cztery razy obrót w lewą stronę. Start. I raz, dwa, trzy, dwa, dwa, trzy, trzy, dwa, trzy, cztery, dwa, trzy. Cztery razy krok zmienny do tyłu. Start. Raz, dwa, trzy, dwa, dwa, trzy, trzy, dwa, trzy, cztery, dwa, trzy, pięć, dwa, trzy. Krok zmienny do przodu, whisk do boku, chassé i obrót w prawo, start. I raz, dwa, trzy, whisk do boku, trzy, raz, dwa i trzy, raz, dwa, trzy. Wirówka i raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Krok zmienny, raz, dwa, trzy i od początku raz, dwa, trzy.